Co? O, i wypluł, no o tym mówię właśnie. Znowu, oj! O kur...
Patrz, samo A był.
Metrowa ryba była. Siemano mordeczki, dzisiaj nietypowo, wodujemy się dość późno, już słońce zachodzi, bo będziemy dzisiaj łowić węgorze, ale nie zarwana nocka z tym panem z białymi węgorzami, tylko prawdziwe, prawdziwe, tak Paweł?
Witam, nie. Prawdziwe, grube, morskie, morskie.
Paweł jest specjalistą od morskich węgorzy, także wypływamy, wodujemy naszą łódeczkę, śpimy na niej, spędzamy całą noc i płyniemy na tą otchłań morską. Łódeczka już na wodzie, ale niestety za głęboki był wjazd i wszystko nam tutaj w środku zostało wykąpane w wodzie, ale nie ma czasu się tym zajmować, jutro do tego wrócimy. Bang, bang, słońce zachodzi i tam jest nasze miejsce, biały węgorz. Tfu, czarny węgorz, prawdziwy morski. Patrz, i puszcza teraz i spada kółeczko.
Ale on się może tak bawić.
Nie wiem, czego nie zatnę, wiesz? Dobra, mamy podejrzenie brania. Jechało z roli. Walę go w łeb. Podciągam. Siedzi. Nie, nie ma. Tylko tyle zostało z rosóweczki. Dobrze, że zwinąłem. Trzeba było walić go w łeb od razu. Jedzie z roli znowu, to. Ale jak? Przytrzymam na szpulę i walę. Nie, nic nie ma. Nic, kurwa, znowu nic. Chyba jest.
O, ty jest. Jest.
Aura jesienna już. Brązowe trzciny. <laughs> A tutaj zobaczcie, Pawełek się kąpie w wodzie.
A tutaj mors.
Jaki mors, jaki mors! Już.
A tutaj letni mors.
Jaki mors!
23 stopniach.
Przestań ściemniać, bo tu aura wygląda, żeby chciał mówić, zobaczcie, jest jesień, a ja się kąpię.
Jesień, ja się kąpię, kurde.
Tak, aha, jest jesień, a ja się kąpię. Faktycznie, jest jesień, tylko że temperatury wody ma 23 stopnie, kurde. <laughs> Także nie ściemniaj, tutaj mamy piękne anomalia pogodowe.
A było tak pięknie.
Jesteśmy już po nocce węgorzowej. Niestety nie udało się rybki złowić, choć były odjazdy. No, nie wiadomo, co się dzieje. Ja specjalistą od łowienia węgorzy nie jestem, ale na innych drapieżnikach coś tam nieco się znam. No i mogę wam powiedzieć, że mamy w tym roku niesamowite anomalia pogodowe. Mamy tak naprawdę już jesień i woda ma 23, w niektórych miejscach nawet 24 stopnie. To jest taka woda rzadko bywa w wakacje tutaj na wodach morskich, gdzie my jesteśmy, a co dopiero jesienią. Masakra, jakie delikatne branie, Paweł. Na 3 razy, no.
Zabrać ci go?
Masakra. Generalnie mamy warunki letnie, a jest jesień, co to powoduje, że stanowiska bądź zachowania ryb mogą być jesienne, ale już ich reakcja może być letnia na przykład. Także nastawiając się teraz na przykład na łowienie ryb, często jest taka sytuacja, tak jak my tutaj mamy na wyjeździe, że drapieżniki typu sandacz, typu szczupak, okoń nawet, po prostu podgryzają nam przynęty. Cały czas tak skubią, nie chcą się wciąć. I właśnie często w takich wypadkach prowadzimy przynętę za wolno, bo myślimy sobie, no skubie, nie chcę wziąć, to muszę mu zwolnić. Ale słuchajcie, temperatura wody jest ponad 20 stopni. A w takich wypadkach, gdy jest tak ciepła woda, te ryby są mega aktywne, więc nie zwalniamy, ale mega przyspieszamy, choć tak naprawdę to jest wędkarstwo i tu wszystko się wydarzyć <laughs> może i nawet w tak gorącej wodzie może zadziałać wolne prowadzenie, ale właśnie musimy próbować wszystkiego. Ale delikatnie wziął. Weź szczypce, hajpa i wyczep go w wodzie. Zaczepiony. Przebił. Proszę. Nie przejmujmy się tym, że mamy już jesień. Zachowania są po prostu letnie, więc trzeba często bardzo szybko poprowadzić przynętę. To samo przy łowieniu sandaczy. Często jest tak, że rzucamy przynętę jak najlżej, bo na przykład nie biorą. Używam na przykład jaskółek, tak? Sobie biorę jaskółkę i dociążam ją 5-gramową główką, 3-gramową główką, bo tak łowi się najlepiej sandaczy. Ale nie zapominajmy o tym, że też trzeba łowić czasami z przeciążonego uderzenia, tak, żeby łupnąć w tą ziemię. Czyli na przykład jak łowimy płytko sandacze na wodzie 1,5-metrowej, 2-metrowej, nawet 4-metrowej, to łupnijmy, nie bójmy się założyć 20 gram. Na wodzie powiedzmy 2-metrowej to będzie 15, 12 gram. To już jest łupnięcie, jest coś innego. Poszurać, czyli wzbić ten kurz z dna do góry, ten ił, czyli po prostu założyć główkę 12 i poszurać po samym dnie. Czyli robić coś innego, bo zauważyłem, że od pewnego czasu wszyscy wędkarze, w tym ja się sam łapię na tym wszystkim, że wpadamy w pewne schematy, cały czas podbicie, podbicie. Ale i teraz jest moda, jak najlżej, jak najlżej, jak najcieniej plecionka, tak? Ale nie. Możemy jesienią, tym bardziej, że mamy anomalia pogodowe, walnąć coś zrobić szybciej. Tak samo z przynętami jest. Wszyscy używamy zazwyczaj jaskrawych. Jak zobaczymy na nasze pudełka, to są jaskrawe przynęty, wszystko ostro, walące po oczach. Ale na przykład jak mamy teraz wodę czystą, tu gdzie my jesteśmy bardzo czystą, wręcz widoczność na 2 metry, słuchajcie, przynęty typu motor oil, tak? Dlaczego, powiedzcie mi, ja to powtarzam od dłuższego czasu, powiedzcie mi, dlaczego Okoniarze czy sandaczowcy używają motor oili, tak? Motor oil w naszym sklepie, który się sprzedaje, to jest motor oil do 10 cm. Powyżej 10 się nie sprzedaje, tak? A wiecie, że to jest moja ulubiona przynęta na czystą wodę? Zobaczcie, jak ta ryba jest posiepana. To jest masakra. One to uwielbiają. To samo, jeżeli boicie się takiego klasycznego motora, to spróbujcie na przykład takie kolory. Coś z elementami czerni i złota. To super działa. Przy takiej pogodzie, jak mamy teraz, czyli słońce, nawet słońce za chmurami, przy czystej wodzie, gwarantuję Wam, że to są najlepsze kolory. <laughs> Mówiłem, ciemny kolor. Fajna rybka. Cieszy na takim bezrybiu, ale przynęta. Czasami jest bardzo ciężko przechytrzyć rybę, bo widzimy, że ona odprowadza i nie działa zwolnienie, nie działa przyspieszenie, ale spróbujcie zmienić kolor. Nawet przy szczupakach. Przy sandaczach to wiemy, że kolor ma bardzo duże znaczenie, ale przy szczupakach również ma duży wpływ, szczególnie w takich warunkach jak teraz. W Stanach to nazywają takim modelem przejściowym, łowieniem na przejściach, które jest bardzo trudne, bo mamy przejście pomiędzy latem a jesienią właśnie. I tutaj musimy się najbardziej nagłowić i te ryby <laughs> da się złowić, choć jest bardzo ciężko. Znowu, oj! O kur...
Spadł po samą A był.
Metrowa ryba była. O, i wypluł, no o tym mówię właśnie. Na szybkie zwijanie teraz. Bardzo szybko zwijałem. I to jest mega dziwne. Zwija się mega szybko, to branie powinno być atomowe. A branie jest cyknięcie. No i za skórkę zapięta rybka jest. Za skóreczkę dosłownie. Chuda ryba. Tak jak naprawdę, jak teraz o tym wszystkim sobie myślę, to to jest takie masło maślane, bo na tym etapie przejściowym pomiędzy latem a jesienią trzeba po prostu stosować wszystkie techniki. Także jak szukamy ryby, to szukamy jej aktywnie, tak? Czyli szybko czeszemy teren, ale też uwaga, trzeba mieć ten zmysł i wiedzieć, kiedy się zatrzymać w danym miejscu na kotwicy i pomęczyć dane miejsce, powiedzmy 2-3 godziny. Czyli na przykład jeżeli jedziemy przez długi okres czasu w dryfie, nic się nie dzieje, łapiemy kontakt, mamy rybę, później znowu jedziemy dryfem, nic się nie dzieje, wróćmy w to miejsce, gdzie mamy rybę i stańmy tam 2-3 godziny po niemiecku, pomęczmy to miejsce. Bo warto, czasami po prostu to zaprocentuje, że jest jedno typowe miejsce, gdzie one wychodzą na żerowanie i takich met trzeba przypilnować. To już w poprzednim materiale Wam opowiadałem o boleniach właśnie, jak łowiłem i to samo jest, to jest nie tylko, to jest ze wszystkimi drapieżnikami. Boleń, szczupak, sandacz, okoń, to się sprawdza na jesieni. Jeśli chodzi o moje przynęty i kolory, to w zasadzie w tym roku mam trzy przynęty, które po prostu stosuję. No, sprawdzają się świetnie. Pierwsza to jest Iron Claw Just Shad, którego tutaj widzicie. Bardzo miękka guma w różnych kolorach.
Są fajne kolory takie naturalne, czyli przypominające naturalną rybę. Niebieski też bardzo świetny kolor. No i jaskrawe Fire Tigery, tudzież typowy taki chartreuse, albo nawet taki wariat. Nie bójmy się wariatów. Jeśli mówimy o wariatach, słuchajcie, to naprawdę nowe kolory kanibali. Jak widać, piękne zęby tutaj na tych kanibalkach. To są kanibale 17 czy 20 w takich szalonych kolorach, czyli złoto z czerwienią i tutaj taka czerwień z bielą, z pieprzem. Robią nam robotę, przerzucamy dużo przynęt różnych i niestandardowe kolory po prostu się sprawdzają. A wiecie, dlaczego tak się dzieje? Ponieważ już tych ryb w naszych zbiornikach <laughs> jest naprawdę niewiele i te większe, na które my się nastawiamy, już wiele w życiu widziały i warto wtedy zastosować coś nowego <laughs> i naprawdę wiem, że to brzmi jak gadka sprzedażowa, ale to działa. Ja uwielbiam nowości, nie? Zawsze mam ze sobą mnóstwo nowych przynęt i też sprawdzone kolory, który jest zawsze od jakiegoś czasu ze mną właśnie Motor Oil, tudzież teraz nowe malowanie właśnie to jest tego Iron Claw. Wcześniej było takie bardziej czarne, teraz jest dodatka takiej zieleni. To na te wody, na których jesteśmy, tutaj na morskie, to jest po prostu kolor petarda. Totalna flauta. Pokażę Wam teraz moją ulubioną metodę na nieaktywne sandacze właśnie we flaucie, żeby ich aktywnie poszukiwać. Jak jest wiatr, to jest łatwo, bo puszczam się dryfem w stronę wiatru, a jak nie ma, no to puszczam silnik dziobowy na najniższym biegu i przesuwam się teraz w stronę brzegu i łowię na jaskółkę 15 cm z lekko obciążoną główką, 5 gram dosłownie. I tak można łowić nawet na głębokości do 4 metrów, w zależności od prędkości poruszania się. Jak jest głębiej, to po prostu się szybciej poruszamy, bo wtedy my się zbliżamy do jaskółki. Czyli rzucam w stronę dryfu jaskółeczkę i teraz cały cwańcyk polega na tym, że to jest takie przeciąganie, bo im szybciej będziemy płynąć, tym ona będzie szybciej opadać, ale zwijam i ciągnę kij. Zwijam i ciągnę kij do góry. Czyli nie dość, że ona powoli opada, to jeszcze ten opad dodatkowo przeciągam. To powoduje, że ta jaskółka jest bardzo długo w strefie brania sandacza, czyli nad jego głową powoli się przeciąga i daje mu czas na to, żeby po prostu przywalił. Brania, tak jak jest dzisiaj, to brania to jest dosłownie cyk. I ta metoda jako jedyna dzisiaj się po prostu sprawdza, bo wszyscy inni, którzy łowią na klasycznego jiga czy z podbicia, nic się nie dzieje. A tą metodą jest takie po prostu cyknięcie i wtedy trzeba ciąć. Okoń, bez kitu, ale jaki ty?
Sandaczyk? <laughs> Ja pierniczę, ale zobacz, ty. Taka jaskuła. Ale jakie cyknięcie było delikatne.
Taki wrzucony rozmiar.
Słuchajcie, to jest właśnie okres przejściowy. Tu nie ma reguły. Zakładam, kurde, 15 cm jaskółę. I co? I trafia się taki sandaczyk, kurna. Szprota, nie? Ale dobre i to. <laughs>
Wreszcie chyba pierwsza już mamy się zbierać. Pogoda jest fatalna.
Ty, ale zobacz, to zaczyna chodzić, człowieku. Wiesz, ja nie łowię na żyłkę, to ja nie wiem, co to się dzieje, ale...
A my tutaj zaczęliśmy zwijać zestawy i nagle truk i jest sandacz.
Sandacz.
<laughs>
Ja jak chodzi, ty, na feederze.
Jest sandacz.
Pierwszy raz w życiu holuję sandacza na feeder.
<laughs>
Czyli metodą Kowalczyka, słuchajcie, jak nie biorą na spinning, na nic, to po prostu załóżcie trupka, kurde, na noc.
To federem.
Jest sandaczyk, ty. To taki przyjemny nawet, no.
O kurde. No.
O kurde, no przyjemny sandacz.
No przyjemny.
Potrzymaj wędziankę.
To wreszcie nie makrela.
No ale ciepło woda.
<laughs> Człowieku. <laughs>
O jak. Kawał sandaczy. Tym optymistycznym akcentem chyba ten odcinek, czyli po prostu, słuchajcie, jak nie biorą, to nie biorą, po prostu.
Kończymy.
Zobaczcie, pogoda nam się zmienia od upału, poprzez szać, po kurde deszcz, fale. <laughs> I mieliśmy się zbierać i proszę, sandaczyk, ile go oceniasz, Paweł? 8 dych sandacz.
No.
8 dych sandacz. Piękny sandacz. Ach. Mega ryba i mega zaskoczenie, złowiona na federa. Słuchajcie, czy to jest znak? Dajcie znać, co o tym myślicie. Może powinienem przestawić się na tą metodę łowienia ze spinningu. Trzymajcie się, do następnego połamania. Hej!